Uprzejmie dziękuję. Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Oczywiście problem istnieje, trzeba go rozwiązać. Szkoda, że to tak długo trwało. Natomiast no, ten projekt będzie wymagał pogłębionej dyskusji. I panie ministrze, mam dwa pytania związane z tym projektem. Pierwsze dotyczy możliwości poruszania się na terenach pozamiejskich, które no, z racji tego, że po prostu nie buduje się wielkiej infrastruktury, często pozbawione są nawet chodnika, nie mówiąc już o ścieżkach rowerowych i tak dalej. W związku z tym pytanie jest następujące. Czy ci użytkownicy, młodzież w zasadzie, która wykorzystuje hulajnogi elektryczne do tego, aby dojechać do szkoły, a na terenach podmiejskich, pozamiejskich staje się to standardem. Widzimy to najczęściej w miastach, ale również te hulajnogi wykorzystywane są poza terenami miejskimi. Czy oni będą mogli tam, gdzie nie ma właśnie chodnika, tylko jest jedna droga, po której wszyscy poruszają się, czy będą mogli na tych hulajnogach elektrycznych dojechać do tej szkoły i wrócić do domu? I drugie pytanie, panie ministrze, bardzo bym prosił o wyjaśnienie, ile to jest prędkość zbliżona do prędkości pieszego? Tak konkretnie, gdyby pan minister był uprzejmy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.